Długo trzeba pracować na Big Maca w poszczególnych krajach. W Polsce, jak widzimy, ponad godzinę, a najkrócej w Szwajcarii 17 minut. Za moimi plecami redukcja importu surowców energetycznych z Rosji po wybuchu wojny. Polska ten import zredukowała o 51%, a najmniejszą redukcję mają Niemcy oraz Holandia. Niemcy minus 8%, Holandia minus 5%. Ostatnio uwagę internautów przykuł nowy film z Putinem, który odgania komara, używając jednej ręki, a druga jest jakby taka zawieszona i niewładna. No to zobaczcie sami.
Но только в майские праздники у нас прошло около 100 тысяч человек. Вот, поэтому договорились о том, чтобы в рамках вашего поручения опять же построить развязку в Кронштадте. У нас побежал Марат Шакирзянович, много всего видно, ну и помимо этого есть свежий ветер, хоть и вечером достаточно много комаров. Но брызгаются, спасаются так.
Litewski europoseł powiedział, że nie wszyscy na Zachodzie są gotowi na przegraną Rosji.